Jak obliczyć zachowek? Zaciekawiony? Zaobserwuj po więcej. Z życia adwokata. Moja mama była wdową, która pozostawiła po sobie testament. Cały swój majątek w postaci domu o wartości około 1 miliona złotych przepisała na mojego brata. Zastanawiam się, jak obliczyć zachowek jako pominięta siostra w sprawie o zachowek na etapie sądowym. I tak na liczbach. Jeśli matka nie zostawiłaby testamentu, to każde z rodzeństwa, brat i siostra, dziedziczyliby w równych częściach po połowie, czyli około 500 tysięcy złotych. Zgodnie z kodeksem wysokość zachowku wynosi połowa wartości udziału spadkowego, który przypadałby spadkobiercy w ramach dziedziczenia ustawowego. Tu ciekawostka, w przypadku osób małoletnich lub niezdolnych do pracy wysokość zachowku będzie stanowiło 2/3 wartości udziału spadkowego. Wracając do przykładu, matka jednak pozostawiła testament, w którym cały majątek przekazała na rzecz syna, pomijając córkę. Wówczas wysokość zachowku dla córki stanowić będzie połowa wartości z pół miliona, czyli 250 tysięcy.